Hej słoneczka, z tej strony Sylwia. Super, że jesteście na moim kanale. Gotowi na spotkanie z laleczkami LOL Surprise, które dzisiaj będą robić slajmy. A oprócz tego poznają jeszcze urocze zwierzaczki, które są jednorożcami. Każdy na dole w komentarzu pisze słowo slime, no i zaczynamy odcinek. O rany, nie lubię zabawy w chowanego. Nigdy nikogo nie mogę znaleźć, albo po prostu wszyscy mają takie dobre kryjówki. Sprawdzałam już każdy kąt. Wszędzie zajrzałam, ale nigdzie nie ma mojej przyjaciółki. No dobra, ale nie ma co tutaj gadać. Trzeba szukać. Chodź, chodź mój kochany zwierzaczku, może ty mi pomożesz. Tutaj nikogo nie ma. Na górze też jest pusto. Oj, chyba coś usłyszałam. Jakieś szmery dochodzące z tamtej strony. O, mam cię! O nie, to nie jest moja przyjaciółka. Ale przynajmniej znalazłam jej zwierzaka. Dziwne to tutaj. Zobaczcie. O, obrotowe drzwiczki. Może w środku coś tam jeszcze jest. Koniecznie muszę to sprawdzić. Obracamy. A, jest moja przyjaciółka! Mam cię, mam cię, znalazłam cię, znalazłam cię w końcu. Ale jakim cudem? To była taka świetna kryjówka. <laughs> Twój kotek cię zdradził. Kręcił się tutaj obok twojej kryjówki. Chyba nie chciała, żeby coś złego ci się stało. No a tam, gdzie twój kot, tam oczywiście jesteś ty. Ty mała łobuziaro. <laughs> Musiałaś pokazać, gdzie jestem schowana? No dobra, znalazłam cię. Powiedziałaś, że nigdy mi się to nie uda, a że jak dam radę, to masz dla mnie jakąś niespodziankę. Co to za nagroda? Oczywiście, że pamiętam. Nagrodą będzie super zestaw do robienia slajmu. O, a te slajmy będą mocno klejące? Nie, w ogóle. A będą miały ładny kolor? Oczywiście, śliczne. No dobra, no to pokaż mi ten slajmowy zestaw. Poczekaj, poczekaj. Na początek muszę Ci przedstawić moje dwa urocze zwierzaczki, jednorożce, dzięki którym robimy slajma. To uwaga, uwaga, małpka jednorożec, różowa ze złotym rogiem, a do tego misiu jednorożec, niedźwiadek złoty ze skrzydełkami. Wow, ale ekstra! I to te zwierzaki robią te slajmy.
Ej, kochana, szybko mi pokaż, o co w tym chodzi. Moi kochani, zaraz zaczniemy slajmowe szaleństwo. A czy wy już wiecie, o jaki zestaw chodzi i skąd się tutaj wzięły te jednorożce? Czekajcie, a zaraz wszystkiego się dowiecie. Uwaga, uwaga, kochani, przed wami. Uwaga, uwaga, puszka pełna zabawy. Dokładnie są to zestawy Poopsie. Mam nadzieję, że pamiętacie pierwszą edycję tych zestawów, ponieważ tam mieliśmy takie kupy. Robiliśmy slajmy i naszego slajma mogliśmy właśnie schować do takiej kupy. Tym razem będziemy mieli urocze zwierzaczki, które są właśnie w takich tęczowych puszkach. Zobaczcie, jak pięknie one wyglądają, te zestawy, aby się dostać do środka i na przykład spotkać się z taką małpką różową, którą już tutaj mam. Nie otwieramy tej puszki tutaj na górze, ale otwieramy z tyłu tutaj takie okienko. Musimy, słuchajcie, wcisnąć je do środka, a następnie, o, zobaczcie, wyciągnąć i mamy naszą zawartość. Unicorn Shimmer, Unicorn Magic, nasze magiczne substancje do robienia slime'ów. Na początek je sobie wyciągnę, ale tych niespodzianek jest tutaj więcej. Tutaj są te obrotowe pomieszczenia, takie okienka, które widzieliście wcześniej. Kolejna niespodzianka, jeszcze większa. Tutaj mamy wielką ulotkę i instrukcję. No i największa niespodzianka, w której to będziemy mieli naszego zwierzaka. Na ulotce mamy pokazane wszystkie zwierzaczki, na jakie możemy trafić. Są w różnych kolorach. Oczywiście wszystkie te zwierzaki to są jednorożce. To jest taka ulotka kolekcjonerska. Możemy sobie zaznaczać, które zwierzaczki już mamy w swojej kolekcji. Teraz zajrzyjmy do naszych saszetek niespodzianek, które tutaj pięknie, zobaczcie, tak połyskują, mienią się na wszystkie strony. Te dwie saszetki będziemy używać do robienia slajma. Tutaj mamy, o, zobaczcie, jakąś taką saszetkę. Do niej będziemy mogli schować naszego slajma i łyżeczkę do mieszania. Teraz, uwaga, uuu, zobaczcie na to. To jest taka strzykawka, przy pomocy której, jak w środku będzie woda, będziemy musieli wcisnąć całą zawartość wody właśnie w naszego zwierzaka. Uwaga, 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 czas na naszego zwierzaczka. Obym tylko nie trafiła na żadną powtórkę.
Uwaga. O, jakiś nowy zwierzak. O, ale słodki, zobaczcie na to. Miś panda. Ale uroczy wygląda jak taki bobasek, prawda? Z tym smoczkiem w buzi. Te zwierzaczki mają tutaj przepiękne rzęsy, takie długie, zobaczcie. Wygląda jak prawdziwy misiu, tylko że ma róg tutaj jednorożca. No i skoro wszystko już tutaj mamy, no to możemy zacząć robienie slajma. Na początek musimy pełnić naszą strzykawkę wodą. I to słuchajcie, aż pojemnik będzie cały pełen. O, woda już jest zassana, widzicie, w środku jest jej tutaj bardzo dużo. Ostrożnie teraz bierzemy naszego zwierzaka, a dokładnie naszego misiaka i wyciągam z buzi, zobaczcie, smoczek. Ostrożnie, bo ja Wam powiem coś. Tam w środku jest specjalny magiczny proszek. I teraz musimy wcisnąć tę wodę do środka. Tak za jednym razem mocno. O, zobaczcie. Znowu zamykamy buźkę. I teraz najważniejsza rzecz, aby te składniki w środku się połączyły, zaczynamy energicznie potrząsać naszym zwierzakiem góra i dół przez około minuty. Dobra, skończyłam. Energicznie potrząsałam biednym zwierzaczkiem przez minutę, nawet troszeczkę więcej. I teraz słuchajcie, slajma mamy w środku głowy. Jakoś musi się stamtąd wydostać. Albo nasz zwierzak zwymiotuje, albo zrobi kupkę. I jeżeli na dole, na pupie mamy kształt serduszka, tak jak tutaj, wówczas nasz zwierzak na pewno zrobi kupkę. Nie wyciągamy wtedy smoczka z buzi. Musimy sobie przygotować najlepiej jakiś talerzyk albo miseczkę. Ja akurat mam taki różowy talerzyk. No i słuchajcie, gdy jest mocno wytrząśnięty, to co teraz robimy, naciskamy z całej siły głowę i patrzcie, co się będzie działo przy pupie naszego zwierzaka. A fuj, zobaczcie na to! O rany! Cały slime wypłynął. W jakim kolorze zielonym? Zielone rozwolnienie? No nie wiem. <laughs> Wygląda to, słuchajcie, strasznie. Postaram się wszystko dokładnie wycisnąć. Chyba wszystko.
No i mamy naszego slime'a. Ten zielony slime jeszcze nie ma dobrej konsystencji. Jeszcze, słuchajcie, musimy chwilę poczekać. Na instrukcji jest wyraźnie napisane. Odstawiamy to na 15-20 minut. Wówczas slime będzie gotowy. No i będziemy mogli dodać nasze magiczne proszki. Znalazłam mojego uroczego zwierzaczka na ulotce. Zobaczcie, wszystko się zgadza. To jest ta panda. Tutaj ma ten napój. Coca-Cola, a w zasadzie Coca-Cola Sherry. Oh my god! Dopiero teraz to zauważyłam. Tutaj jest kupa. I to nie jest Coca-Cola, tylko Coca-Cola. O fuj, słuchajcie. Ale wszystko się zgadza. I do tego jeszcze mamy tutaj zieloną kubkę, czyli znak, że ona zrobiła zielonego slajma. Zwierzaczek ma na imię Bambo i zaraz dołączy do mojej większej kolekcji. Kochani, powróciłam z moim slime'em, odłożyłam go na jakiś czas i zobaczcie, co tutaj mi powstało. Taki zielony glutek, do którego teraz będziemy dodawać magiczne substancje. Na początek Unicorn Magic. Całą tę zawartość saszetki musimy wsypać na naszego slajma. A musimy uważać, bo tutaj trochę wypada. To jest taki po prostu proszek. Zobaczcie. Hops. Cała zawartość musi być tutaj, aby wszystko się udało. I ten proszek powinien nam chyba zmienić kolor slajma, albo sprawić, że on będzie jakiś taki mieniący się i błyszczący. Dobra, słuchajcie, ja to <laughs> zawinę tak wszystko do środka. I teraz, słuchajcie, wymieszam. A, wypada mi! Jeszcze raz. No, chyba widzicie, o co tutaj chodzi. Slime wyszedł taki shiny, błyszczący, mieniący się. Nie jest to brokat, ale zobaczcie, na palcach mi prawie wszystko tutaj zostało. Trzeba go jeszcze dosyć sporo długo wyrabiać, aby ten slime nie był taki klejący się. Dobra, słuchajcie, odkładam to. I teraz musimy dodać zawartość tej drugiej saszetki, czyli Unicorn Shimmer. To, moi kochani, już od razu widać, jest brokat. Śliczny w kolorze zielonym. Również to musimy tutaj wymieszać. Mam nadzieję, że nie będę tego dużo miała na palcach. O, w ten sposób to mieszamy. Dokładnie. Wow, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Faktycznie się mieni i błyszczy z daleka. Ma tutaj w sobie takie drobinki.
No i tak, słuchajcie, prezentuje się nasz slime. Pamiętacie, jak na początku wyglądał ten slime? To była taka zielona kupa, którą zrobił, słuchajcie, nasz jednorożec, a dokładnie panda jednorożec. No troszeczkę mi jeszcze tutaj zostawia tego shiny, czyli takiego połysku na rączkach, ale slime wygląda ekstra. Jeszcze na samym początku, jak sobie przypomnicie, to mieliśmy taką paczuszkę dołączoną. Tutaj do środka wkładamy naszego slime'a i to jest nasz pojemnik do przechowywania tego oto slime'a. Widzicie? Zamykamy teraz szczelnie to pudełeczko. O, wiecie co? Jeszcze chyba niżej go tutaj zrzucę. O, zamykamy szczelnie. No i mamy pojemnik z naszym slime'em. On tutaj nie wypłynie, nie wyschnie. I w ten sposób możemy go przechowywać.
O rany, robienie tego slajma to niezła zabawa. <laughs> Dzięki, że mi to wszystko pokazałaś.
No to jak? Bardziej teraz wolisz slajma? Czy też może tego uroczego zwierzaka?
No nie mogę się zdecydować, ale <laughs> kocham i slajmy,
I zwierzaki. Tak oto slajmowy odcinek dobiegł końca. Powiem Wam szczerze, że bardzo długo go nagrywałam. Musiałam sobie robić przerwę, aby się umyć, aby dokładnie wymieszać slajma oraz aby poczekać, żeby ten slime po prostu mi się dobrze zrobił.
Chcecie więcej takich
Slajmowych eksperymentów? To piszcie mi to na dole w komentarzu. Zasubskrybujcie mój kanał i dajcie mi znać, czy w ogóle podoba Wam się ten zestaw poopsie. Do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!